Hej kochani, wiem, że się o mnie martwicie i o całą naszą rodzinę, ale chciałbym Was tylko poinformować, że pomimo tego, że przechodzi ogromny tajfun, albo w zasadzie wczoraj przeszedł przez część Filipin, to my naprawdę mamy się całkiem dobrze. Tak wygląda pogoda u nas. Pozdrawiam z Dumaguete. Zaczynajmy odcinek. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Jak pewnie wiecie, jesteśmy w Dumaguete, środkowej części Filipin. Ale dzisiejszy odcinek nie będzie o Dumaguete, a będzie ogólnie o Filipinach, bo dostałem od Was bardzo dużo informacji odnośnie tego, czy wszystko jest u nas ok, ponieważ przechodzi bardzo duży tajfun, a w zasadzie to super tajfun przez Filipiny. Przynajmniej taką informację mamy w Polsce, taką informację media podają i wszędzie o tym trąbią. I rzeczywiście tak, tak było. Tylko że pamiętajcie, że Filipiny są dużym krajem albo krajem, który jest naprawdę bardzo rozciągnięty. I to, że w innej części Filipin przechodzi tajfun, to nie oznacza, że u nas będzie ten tajfun przechodził. Jak pewnie widzicie, w tym momencie jestem na deptaku nad samym morzem. Jest naprawdę bardzo ładna pogoda i w zasadzie to od paru dni morze przez tylko i wyłącznie kilka godzin padało. A tak ogólnie to jest naprawdę bardzo ciepło i bardzo pięknie. Już Wam wszystko to wytłumaczę. Skoro akurat wszedł temat tajfunu, bo jest taki okres, wiecie, gdzie te tajfuny się tworzą i no pewnie co chwilkę będziecie słyszeć tego typu komunikaty, to chciałbym od razu właśnie wyjaśnić pewne kwestie. Bo jeżeli byście porównali na przykład Filipiny do Polski, jeżeli chodzi o odległość pomiędzy północą a południem, czyli na przykład jeżeli byście to popatrzyli na mapę Polski, no to podejrzewam, że w Polsce jest około sześćset siedemset kilometrów, tak, w linii prostej, jeżeli byście połączyli północ z południem. Natomiast tutaj na Filipinach to jest to zdecydowanie więcej, bo chyba z tego, co sprawdzałem, tak powiedzmy mniej więcej w orientacyjnie to jest tysiąc sześćset kilometrów od samego północy do samego południa, tak mniej więcej. Więc to jest naprawdę dużo większy obszar, jeżeli byście tak popatrzyli. I teraz tak, jeżeli na przykład coś przechodzi przez północ Filipin, a większość tajfunów i tych super tajfunów, nie mówię, że wszystkie oczywiście, przechodzą tamtędy, to właśnie tam jest największe niebezpieczeństwo, tam najgorsza pogoda może wystąpić. My jesteśmy naprawdę bardzo daleko od tego miejsca, od tego super tajfunu, który właśnie przechodził. Więc ja zdaję sobie sprawę, że możecie się martwić, ale to, to jest trochę tak, jakbyście na przykład w Polsce usłyszeli, że w Polsce są ogromne wichury i wieje dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A gdzie? No w Zakopanem, a wy jesteście na przykład w Warszawie i rozumiecie, o co mi chodzi. To mniej więcej tak samo tutaj wygląda, szczególnie w naszej części, gdzie my jesteśmy, no w środkowej części Filipin, jakby nie było, gdzie odpukać najmniej tego tak naprawdę przechodzi i jest chyba, tak bym to powiedział, no bardziej bezpiecznie na pewno niż na północy.
No dobra, ale kolejna kwestia, słuchajcie, bo też jest bardzo ważna. Jak tak naprawdę te tajfuny są klasyfikowane? I ja specjalnie przygotowałem sobie notatkę, zaraz ją przeczytam, dlatego że te tajfuny są, różne są kategorie i oczywiście od takiego Tropical Depression, czyli takiego najsłabszego, do takich po prostu najmocniejszych super tajfunów, które w tym momencie właśnie przechodzą przez Filipiny. Znaczy przynajmniej jeden teraz w tym momencie przechodzi, a drugi będzie się formował, ale to raczej nie będzie taki super już. No więc tak, kategorii jest e, pięć. Jest Tropical Depression, to jest do sześćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę. Tropical Storm od sześćdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. E, Severe Tropical Storm, e, S T S do od osiemdziesięciu dziewięciu do stu siedemnastu kilometrów na godzinę. Tajfun od stu osiemnastu do stu osiemdziesięciu czterech kilometrów na godzinę i Super Tajfun, który jest powyżej stu osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. I to jest klasyfikacja według, e, Pagasa, czyli no tutaj zobaczcie napis, bo to jest jakoś Philippine Atmospheric Geographic and bla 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 po filipińsku i po angielsku. Znaczy, no mniej więcej chodzi o to, że to jest tak naprawdę ta główna organizacja, która zajmuje się śledzeniem tych wszystkich anomalii pogodowych na Filipinach. I teraz tak, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, właśnie tego typu mieć informacje, jaka pogoda będzie na przykład za parę dni, czy za tydzień będzie przechodził jakiś tajfun, czy coś się akurat formuje w tym momencie i będzie przechodziło wkrótce nad Filipinami, albo którędy będzie przechodziło, to ja wam, ja wam od razu polecam, żeby właśnie śledzić te niektóre strony, na przykład fanpage na Facebooku. Na Filipinach naprawdę bardzo fajnie to działa, bo bardzo dużo tego typu serwisów publikuje na bieżąco informacje i ja sam osobiście mam chyba z cztery albo pięć tego typu fanpage'ów wrzuconych u siebie w jako w ulubionych i zawsze obserwuję, jakie one informacje podają. I one nie tylko podają informacje, co tak naprawdę się może dziać, albo gdzie będzie największe niebezpieczeństwo, którędy taki tajfun będzie przechodził, ale też na przykład właśnie jaka to będzie kategoria, którego dokładnie dnia, o której nawet konkretnie godzinie. I ja Wam to, słuchajcie, wrzucę wszystko w opisie tego filmiku, więc tam sobie zerknijcie, podam Wam konkretne linki, które na przykład ja śledzę w fanpage, żebyście po prostu też to mogli robić, bo wtedy będzie Wam od razu na bieżąco będziecie. Tak naprawdę tam są informacje publikowane co dosłownie kilka godzin, szczególnie jak coś jest niebezpiecznego i też bardzo często wrzucają tam zdjęcia z tych obszarów, gdzie coś się stało, więc możecie to spokojnie śledzić. Tutaj też Wam postaram się wrzucić troszeczkę takich zdjęć, akurat z, z północy Filipin, co się działo wczoraj, a w zasadzie to przedwczoraj i wczoraj, bo teraz już tamtędy przeszedł ten super tajfun i on się z tego co orientuję to kieruje w stronę Hongkongu. I też była informacja, nawet chyba z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, że osoby, które planują podróż do Hongkongu, żeby zastanowiły się, czy na pewno chcą lecieć, albo żeby zwróciły uwagę na to, czy przypadkiem ich lot nie został odwołany, bo też takie informacje dzisiaj krążyły po internecie, że najprawdopodobniej przez najbliższe kilka dni lotnisko w Hongkongu będzie całkowicie zamknięte i loty będą kierowane w inne rejony, albo w ogóle te loty będą odwołane, ale to jeszcze na razie nie wiemy.
Z innych tego typu informacji, które na przykład ja śledzę bardzo często albo sprawdzam sobie, jaka będzie pogoda w jakimś konkretnym miejscu, albo na przykład no jak to będzie wyglądało, wiecie, czy coś się formuje, czy też nie, to jest strona windy kropka com. O kurde, nie wiem, czy mnie słychać. Dobra. windy kropka com, tak. I to jest aplikacja na telefonie, albo jest też strona internetowa i korzystam z tego i z tego. Nie mam wersji premium, bo tam też można płacić za wersję premium i to też nie jest jakiś sponsorowany materiał. Oni mi nic nie płacą za to, ja po prostu lubię tą stronę, bo tam sobie możecie fajnie poustawiać mapki, na przykład zobaczyć, jak to wygląda obecnie zdjęcie z satelity. Teoretycznie nie wiem, na ile to jest tak naprawdę sprawdzone, albo na przykład jak się formują chmury, czy na przykład którędy będzie coś przechodziło, czy na przykład deszcze będą przechodzić. I tutaj też kolejna właśnie kwestia, bo <laughs> wiecie, ja uwielbiam tą stronę i naprawdę bardzo często z niej korzystam. I jeżeli jestem w Polsce, i to tutaj słowo klucz Polska, to ta strona dosłownie, słuchajcie, co do praktycznie minuty się sprawdza idealnie. No ale wiem, w Polsce jest dużo takich stacji meteorologicznych, gdzie to bardzo łatwo można monitorować. Na Filipinach niestety nie mamy tego komfortu i te informacje, które oni podają, no jeżeli chodzi akurat o deszcze, czy będzie padało, czy też nie będzie padało, rzadko się sprawdzają dokładnie, ale mniej więcej można przewidzieć, no wiecie, jakieś tam coś się, co, po prostu coś się będzie może działo, że możliwe, że będzie padało. I na przykład jeżeli byście śledzili tą stronę systematycznie i zobaczyli, że tam na przykład pokazuje w Dumaguete, że codziennie będzie padało od godziny dziesiątej rano do godziny czwartej po południu, to ja bym dokładnie w to nie wierzył, bo wychodząc z domu też sprawdziłem i pokazywało, że jeszcze godzinkę temu padało. No a naprawdę dzisiaj od rana, od samiutkiego rana jest taka palma, czy tak słonecznie i nie da się wytrzymać. Więc ta pogoda się tam też do końca nie sprawdza, ale można tam pewnego rodzaju właśnie takie, wiecie, wzorce zaobserwować, albo na przykład samo to, że sobie oddalicie jakoś kawałek dalej w rejonie powiedzmy Azji, czy tutaj na przykład Filipin i zobaczycie, gdzie na przykład takie właśnie e, tajfuny przechodzą. A jeżeli chodzi o Polskę, no to sprawdza się po prostu rewelacyjnie, bo w Polsce tak samo to testowałem tą aplikację i po prostu jest no idealna. Ale w Polsce to jest, wiecie, dużo więcej tych stacji, więc to wszystko można jakoś tam lepiej monitorować. No i to naprawdę działa co do minuty dosłownie. Dostałem też kilka pytań w komentarzach odnośnie tego, a jaka będzie pogoda w przyszłym tygodniu, więc ogólnie z reguły zawsze odpowiadam, że nie wiem i nie mam zielonego pojęcia, jaka będzie pogoda, bo pogoda na Filipinach jest nieprzewidywalna, ale tutaj akurat mogę troszeczkę Wam już zdradzić, bo akurat szykuje się jakiś kolejny tajfun, który ma przechodzić i na razie on został sklasyfikowany jako Tropical Depression, czyli, e, czyli, czyli tak naprawdę to najsłabsze, najsłabsze co może być. I słuchajcie, i no to czyli do sześćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę będzie wiatr, tylko że takie Tropical Depression to, to nawet nie chodzi o to, czy będzie mocno wiało, czy słabo wiało, no po prostu pogoda się troszeczkę psuje. I to teoretycznie z tych wszystkich mapek, które oni w tym momencie pokazują, e, pokazuje, że to przejdzie przez no, prawie środkową część Filipin. Tylko że tak jak mówię, no na razie to jest zaklasyfikowane jako bardzo słaby tajfun, no albo nawet nie tajfun, tylko Tropical Depression. I takich Tropical Depression jest bardzo dużo w ciągu roku, szczególnie tego sezonu Tajfunowego, tak to można nazwać. I nie musicie się niczym przejmować, loty najprawdopodobniej żadne nie będą odwołane, bo tak jak mówię, to jest zbyt małe, zbyt małe podmuchy wiatru, żeby cokolwiek było jakieś takie większe zagrożenie. Jedyne, co się może zmienić, to po prostu troszeczkę powinno popadać. Ale to tak jak mówię, to są takie przewidywania. Jak będzie naprawdę, to dopiero dowiemy się, podejrzewam, w przyszły weekend. Ja to dzisiaj nagrywam we wtorek, a przez Filipiny i przez nasz region teoretycznie, no ponad nami troszeczkę na, bardziej na północ to powinno przechodzić. Chyba bodajże piątek, sobota, jakoś tak. Z tego co pamiętam. Bez znajomości. No i kichłem sobie znowu. No dobra, ale co będziecie słuchać mnie? Wejdźcie sobie na opis tego filmiku i tam znajdziecie te wszystkie linki do tych stron, do tych fanpage'y, tam gdzie będziecie mieli najnowsze, najświeższe informacje i tam możecie sobie wszystko to znaleźć. I dodatkowo, nawet jeżeli nie znacie języka angielskiego albo języka Visaya, to macie tam bardzo często publikowane mapki, gdzie jest po prostu trasa pokazana, jak będzie mniej więcej jakiś tajfun czy Tropical Depression przechodziło. I tam macie konkretne daty, więc bez znajomości żadnego języka tak naprawdę jesteście w stanie to wyłapać, o co mniej więcej chodzi. No, polecam. Bardzo często też mówiłem, że jeżeli przechodzą jakieś Tropical Depression czy tajfuny, no to wszystkie łodzie są odwoływane, no bo jest na przykład Signal One albo coś w tym rodzaju. No teraz troszeczkę wieje oczywiście, ale jak widzicie, morze jest bardzo, bardzo spokojne i właśnie teraz przypływa łódź Allison z wyspy Siquijor, jedna z wielu łodzi, która tutaj cumuje w porcie w Dumaguete. No ale skoro jestem jeszcze na bulwarach, to mogę wam pokazać, zobaczcie. Dawniej była taka, taka wąziutka dróżka, a teraz to wszystko przedłużyli i już praktycznie są przy samym, samym końcu. A najlepsze jest to, że te bulwary tak samo będą przedłużać na drugą stronę, czyli po drugiej stronie tego portu, tam tak samo już robią. Cały taki naprawdę ogromny projekt. Ciekawy jestem, ile to wytrzyma, bo widziałem, jak to robią i to nie jest jakaś taka super robota, e, ale no może kilka kolejnych lat fajnie by było. I o dziwo nie zrobili tego dlatego, że tutaj jest bardzo dużo biegaczy i żeby oni sobie biegali, żeby ludzie sobie chodzili, tylko <laughs> głównym tak naprawdę zamysłem tego było coś innego. Morze już tak podbierał tutaj brzeg, że oni wiedzieli, że z czasem i tak, i tak to będzie coraz gorzej, więc lepiej to po prostu teraz przedłużyć. No oczywiście są tego plusy i minusy. Plusy są takie, że teraz jest dużo szerzej, co moim zdaniem jest super rozwiązaniem, bo więcej ludzi tutaj może chodzić, można spokojnie sobie tutaj z dzieckiem przejść się, na przykład na rowerku pojeździć. Oczywiście wieczorami, bo w ciągu dnia, tak jak ja tutaj teraz jestem, to jest naprawdę bardzo gorąco, ale jest ogólnie przyjemnie. A minusy to są w zasadzie tylko jedne, że bardzo dużo organizacji zielonych się tutaj po prostu o to e, kłóciło, że oni nie chcą, żeby tak to robić. Pamiętam też, że kilkukrotnie ktoś mi kiedyś zarzucił, że opowiadam o tajfunach i tak jakby po prostu coś się miało nagle dziać, że staram się wywołać jakąś rodzaju panikę i tak dalej. Nie, wręcz przeciwnie. Chcę po prostu was... Chcę wam zawsze to wyjaśnić tak, że to nie znaczy, że jeżeli w jakiejś części Filipin przechodzi tajfun, to u nas jest niebezpiecznie, bo wiele razy tak było. Ja pamiętam, że nawet E, raz, ale to już było, kurczę, to było chyba z siedem lat temu, e, Telewizja Polska prosiła mnie, żebym zrobił jakąś taką wstawkę do wiadomości na temat tego, jak tajfun przechodzi przez Filipiny. A ja pamiętam, że ja wtedy siedziałem sobie na wyspie Siquijor, e, tamtej wyspie, tak, tam co widzicie, i siedziałem sobie z koleżanką, siedzieliśmy sobie w restauracji, jedliśmy kolację i było naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie, wiaterek oczywiście wiał, ale nie było jakiejś tragedii, a oni mnie wszyscy prosili, nagraj coś, nagraj coś, pokaż, że jest niebezpiecznie i tak dalej. Ja mówię, no dobra, ale to w ogóle inne rejony Filipin, a nie u nas. No ale jakoś coś tam musiałem nagrać i powiedzieć, że tak naprawdę Filipińczycy przygotowują się do nadejścia tajfunu. No i rzeczywiście tajfun nadszedł, ale jakichś tam szkód ogromnych chyba wtedy nie było. No ale oczywiście, wiecie, wszystkie informacje, które są związane z tym, że tragedia i tragedia, sprzedają się dziesięć razy lepiej. Ło, ale teraz zawiało. No dobra, jakby nie było, to wieje troszeczkę, ale to dobrze, bo jest przynajmniej nie jest tak gorąco. W przypadku tajfunów jeszcze warto powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, bo to też czasami informacje są troszeczkę, wiecie, jak to jest, tak jak wspomniałem wcześniej, złe informacje albo tragiczne informacje sprzedają się dziesięć razy lepiej niż takie normalne informacje, więc tak, żeby tylko i wyłącznie wyjaśnić. Jak pewnie wiecie odnośnie Filipin i budownictwa tutaj domów albo tego, jak ludzie mieszkają. Więc jeżeli słyszycie na przykład w wiadomościach, że na przykład dziesięć tysięcy osób straciło domy albo coś w tym rodzaju, coś się tak naprawdę stało, to nie oznacza, że tajfun był taki mocny, że po prostu domy betonowe się po prostu zaczęły łamać jak zapałki i całe osiedla zniknęły. Nie, wręcz przeciwnie, po prostu tylko domy, które były bambusowe, to one się zaczęły psuć. Co oczywiście nie oznacza, że to nie jest tragedia i że te osoby naprawdę straciły swoje domy albo coś, co miało służyć czasami za dom, bo to też tak czasami można określić, ale to, że ten wiatr nie musiał tak mocno wiać, albo te fale nie musiały być takie wysokie. Bo jak pewnie zobaczycie na zdjęciach, które zresztą też będę Wam pokazywał tutaj, które zresztą zostały zrobione i udostępnione na jednej z tych stron internetowych, które macie w opisie, to widać, że te domy oczywiście tak, zostały zniszczone, ale to nie były domy betonowe czy jakieś takie właśnie trwałe, tylko właśnie takie bardziej, no ja to czasami na to nazywam lepianki, które po prostu przy każdym silniejszym wietrze albo czasami przy nawet silniejszym kopnięciu po prostu by się i tak wywróciły. Więc to mniej więcej o to w tym chodzi. Dlatego te statystyki, które są podawane, no nie są tak zawsze do końca takie, jak myślicie. Dobra, słuchajcie, to będzie wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zrozumieliście taki szybki, taką szybką wrzutę na temat tego, co się tak naprawdę dzieje na Filipinach i mniej więcej temat jest już jasny. Jeżeli dalej będziecie mieli jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, czekam na te komentarze. Dajcie też informacje, czy takie krótkie filmiki, krótsze niż normalnie, na temat jakichś obecnych sytuacji, które się dzieją na Filipinach, Was też interesują, czy taka forma też Wam odpowiada. A tutaj macie oczywiście dwa filmiki do naszego kanału. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie, czekam oczywiście na te Wasze komentarze, łapki w górę i lajki. No i dziękuję. Do zobaczenia za kilka dni. Pa!